Banki poza osiąganiem celów czysto komercyjnych, takich jak maksymalizacja zysku czy wartości rynkowej, coraz częściej zwracają uwagę na społeczny wymiar swojej działalności. Banki opierają swoją działalność na zaufaniu społecznym i reputacji. W swoich działaniach często uwzględniają potrzeby pracowników, klientów, społeczności lokalnych, a także wspierają kulturę, sztukę, edukację i ochronę środowiska. Koncepcja CSR-u, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu, oparta jest na założeniu, że jej stosowanie przyniesie instytucji finansowej w długim okresie więcej korzyści niż wynoszą koszty jej realizacji. W wymiarze niefinansowym korzyścią tą może być wzrost rozpoznawalności marki, wzrost reputacji i zaufania do banku, postrzegania banku jako przyjaznego środowisku i społecznościom lokalnym. Biorąc pod uwagę wzrost znaczenia działań społecznych w sektorze bankowym w tegorocznym wydaniu Instytucji Roku 2018 postanowiliśmy zaprezentować przekazane przez banki i fundacje realizowane działania z zakresu CSR-u. Analiza zebranego materiału wskazuje, że realizacja społecznej odpowiedzialności biznesu przez banki jest wieloobszarowa i zróżnicowana, może przyjmować różne formy. Najwięcej zgłoszonych działań dotyczyło kwestii edukacyjnych, wolontariatu, a w dalszej kolejności projektów ekologicznych i imprez biegowych. Zgłoszono również działania z takich obszarów jak bezpieczeństwo, usuwanie barier, zbiórki publiczne i społeczności lokalne.
Bank jako instytucja zaufania społecznego powinien być nie tylko skuteczny biznesowo, ale również stanowić wsparcie dla społeczności lokalnych. Wierząc, że uczelnie wyższe są kluczowym czynnikiem rozwoju i postępu, już 20 lat temu w Hiszpanii powstał program Santander Universidades. Dziś jest to jeden z kluczowych projektów społecznego zaangażowania Santander Bank Polska oraz grupy Santander. Globalnie współpracujemy z blisko 1000 uczelni, w tym ponad z 50 w Polsce.
Wspieramy dzieci i młodzież, to jest przede wszystkim nasz główny cel. Chcemy, aby dzieciaki i młodzi ludzie rozwijali się zarówno społecznie, zarówno edukacyjnie, czyli wspieramy mocno edukację, a w szczególności dzięki naszym pracownikom edukację ekonomiczną, bo jest to jeden z najważniejszych celów naszej fundacji.